8 czerwca zapraszam tuż obok sanktuarium w Rudach. Zaczynamy Eucharystią o godzinie 11, a potem coś dla ciała, czyli lokalne ciasta i przysmaki, grill, ale również coś dla duszy, bo ze sceny będziemy słyszeć niesamowite utwory w wykonaniu naszych przezdolnych dzieci. Dodatkowo również muzyka, gry, zabawy, dmuchańce. Całe rodziny będą miały przestrzeń do tego, żeby spędzić wspólnie czas, wspólnie się bawić, dobrze zjeść i przede wszystkim razem świętować. Mam nadzieję, że widzimy się 8 czerwca. To jak, do zobaczenia?
Uwaga wszystkie rodziny! Już 8 czerwca zapraszamy do Sanktuarium Matki Boskiej Pokornej w Rudach. Spotkamy się na pielgrzymce i festynie rodzinnym w programie Wspólna Msza Święta. Dużo dobrych spotkań, konkursy rodzinne i indywidualne. Oprócz tego wiele, wiele atrakcji. Dmuchańce i zabawy prowadzone przez animatorów. Dla każdego znajdą się zimne lody. Nie zabraknie też dobrego jedzenia. Czekają na Was stanowiska z grillem. Bądźmy razem w Rudach na modlitwie i zabawie. Świętujmy piękno naszych rodzin. 8 czerwca spotkamy się razem przy Maryi Pokornej. Ten dzień to także rocznica koronacji jej świętego wizerunku. Dowiedz się więcej na stronie internetowej Diecezji Gliwickiej.